Tegoroczny odpust w parafii pod wezwaniem świętego Tomasza Apostoła w Nowym Mieście Lubawskim dostarczył wyjątkowych, muzycznych i estetycznych wrażeń. Wszystko za sprawą koncertu w nowo oddanym Ogrodzie Róż.
Bardzo mi się podoba i jest naprawdę duża różnica w porównaniu z tamtym ogrodem, także...
Oczywiście czekamy na taki rozkwit, rozwinięcie tej całej natury, żeby to wszystko tak obudziło się, wyrosło, żeby było tak naprawdę oko cieszyło. Wiadomo, że to potrzeba czasu, żeby to wszystko urosło, ale jest pięknie.
No cieszy, coś nowego jest. No trudno powiedzieć, tak zaczynamy tutaj dopiero chodzić na te nowe koncerty.
Na scenie Ogrodu Róż wystąpił chór Świętej Cecylii z Bazyliki w Nowym Mieście Lubawskim, chór Cantamus oraz goście z Brodnicy, chór Canto Grazioso i Schola Świętego Antoniego. O oprawę muzyczną zadbała również orkiestra symfoniczna. Koncert poprowadził i dyrygował Eugeniusz Hadanionak.
Koncert nie był moją inicjatywą, tylko prośbą księdza tutejszego proboszcza, żeby coś zorganizować na miarę możliwości parafii, a pomysł już powstał, że znamy się tutaj też z dyrektorką szkoły muzycznej, z którą rok temu współpracowaliśmy już robiąc podobnego rodzaju koncert, więc stwierdziłem, że poszerzymy grono o dwa chóry.
Muzycy zaprezentowali takie utwory jak Schowaj mnie i Abba Ojcze. Koncert był zwieńczeniem aktywnego dla Nowego Miasta Lubawskiego weekendu związanego z pierwszą edycją Leonaliów, ale też inauguracją wydarzeń w Ogrodzie Róż.
A teraz będziemy chcieli to, żeby rozwijać to miejsce, żeby to się tutaj odbywało jak najwięcej wydarzeń i wtedy myślę, że będzie zupełnie dobrze.
Przygotowujemy się do tego. Mamy no, piękne warunki, jest teraz piękna scena, może pomieścić dużo muzyków i myślę, że sam wystrój tego naszego Ogrodu Róż będzie no, taki dosyć przyjazny i mam nadzieję, że to, co przygotujemy przez te wakacje, trafi do naszych odbiorców.
Zgodnie z zapowiedziami niedługo w amfiteatrze Ogrodu Róż pojawią się kolejni artyści.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.